Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj film troszeczkę taki nietypowy z tego względu, że dzisiaj nie będzie realizacji. W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprosić Was na targi DREMA, które odbędą się w Poznaniu w dniach od czternastego do siedemnastego września. Jeste... Jeśli jesteście profesjonalistami, hobbystami, amatorami, takie targi są właśnie dla Was. Idź stąd! Wyjdź! Precz! Jeśli jesteś pasjonatą pracy... Jeśli jesteś pasjonatą pracy z drewnem, jesteś profesjonalistą, hobbystą bądź amatorem, takie targi są idealne dla Ciebie, więc twoja, twoja obecność jest tam obowiązkowa. Ja osobiście na tych targach pojawię się w dniach czternastego, piętnastego, czyli wtorek, środa. Jeśli będziecie chcieli się spotkać ze mną, pogadać na różne tematy, serdecznie zapraszam. Z takich mniej oficjalnych informacji wiem, że na targach pojawi się również Mariusz z kanału Gizmo Garosz, będzie Krzysiek ze Stolarni, będzie Przemek z Kępy Marzeń, a nawet będzie Patryk z Woodflow, więc myślę, że warto przyjechać, warto się spotkać, warto uścisnąć sobie dłonie, albo po prostu najzwyczajniej w świecie pogadać na jakieś całkowicie luźne tematy. Właśnie od tego są te targi, więc jeszcze raz serdecznie Was zapraszam i mam nadzieję, że zobaczymy się we wtorek na targach. Bardzo Was zapraszam, trzymajcie się, cześć!